Witajcie, wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczynski z tej strony z HowSmart. Czy to możliwe, aby zbudować dom, który wygląda nowocześnie, ma salon z aneksem kuchennym, funkcjonalną łazienkę, przytulną sypialnię i przestronną antresolę, a do tego był wykonany pod klucz w cenie kawalerki? Sprawdźmy! Zapraszam do oglądania. Tradycyjnie, zanim wejdziemy do środka, to opowiem Wam kilka słów na temat tego budynku i jakie ma on wymiary. Dom posadowiony jest na ciepłej płycie fundamentowej, która jest ocieplona zarówno od spodu, jak i od boku. Jeżeli chodzi o elewację tego budynku, to wykonana jest ona ze świerku skandynawskiego, a ocieplenie ścian to wełna mineralna o grubości 20 cm w ścianach i w dachu. Dom ten może być wybudowany z powodzeniem zarówno jako budynek rekreacji indywidualnej oraz jako budynek mieszkalny jednorodzinny, ponieważ spełnia obecnie panujące normy, m.in. WT 2021. Jeżeli chodzi o jego wymiary zaś, to ma on 9 metrów długości, 5,5 metra szerokości i ponad 6 metrów wysokości. Okna w tym budynku są trzyszybowe, sześciokomorowe i to, na co zwracam często uwagę, to kolor tych okien. Są wykonane w kolorze antracytowym, który jest zarówno od zewnątrz, od wewnątrz, ale co ciekawe, również w środku to okno również jest w kolorze antracytowym, dzięki czemu ten budynek zyskuje taki black look. Mi osobiście bardzo się to podoba. A to, co charakteryzuje ten model budynku, to jego wielkie frontowe przeszklenia, które nadają mu charakter i styl takiej nowoczesnej stodoły. To kolejny z elementów, który wyróżnia nasze domy i który powoduje, że są one nie tylko funkcjonalne, ale i bardzo atrakcyjne, jeśli chodzi o ich wygląd zewnętrzny. Spacer wokół budynku zaliczony, zatem zapraszam do środka. Po wejściu do budynku wita nas wiatrołap. Wiatrołap ma 2 metry kwadratowe i jest to miejsce, gdzie możemy zostawić buty, kurtki, rozebrać się i wejść do budynku. Ma on też funkcję, która jest bardzo ważna, a mianowicie chroni budynek przed nadmiernym jego wychładzaniem się. Tradycyjnie zaczniemy, słuchajcie, oczywiście od łazienki. Łazienka w przypadku lustrzanego odbicia jest po tej stronie.
I łazienka w tym modelu domu ma 3,5 metra kwadratowego. Jest niewielkich rozmiarów, ale zwróćcie uwagę, że wszystko to, co powinno się w niej zmieścić, się po prostu zmieściło. Jest umywalka, okno, które jest zarówno uchylne, jak i otwieralne, wygodna kabina prysznicowa w takim systemie walk-in, ubikacja w systemie Geberit, szafka oraz boiler na ciepłą wodę. Po łazience czas na tą dodatkową dolną sypialnię. Przynajmniej ja ją tak nazywam, aczkolwiek w projekcie ona jest oczywiście standardowo. Pomieszczenie to ma 7 metrów kwadratowych i w tym przypadku swoją sypialnię mają tutaj właściciele. Jak możecie zwrócić uwagę, w tej sypialni jest bardzo duże okno. Jedna jego część jest stała z racji na jego rozmiary, natomiast druga część, ta mniejsza, jest zarówno uchylna, jak i otwieralna. W tej sypialni kolory to taka butelkowa zieleń. Dobre kolory do tego, aby się przed snem po prostu wyciszyć. Zmieściło się tutaj również bardzo duże, wygodne, dwuosobowe łóżko, całkiem szeroki parapet, dzięki czemu na parapecie może być lampka oraz książki czy inne ozdoby. Przy łóżku również mamy niewielki stolik oraz posłanie dla kolejnego członka tej wspaniałej rodziny. Po sypialni czas na salon z aneksem kuchennym. To pomieszczenie ma 26 m2 powierzchni. Jest lodówka z zamrażarką, jest wygodna czteropalnikowa płyta indukcyjna, cała masa szaf, szafeczek, zlew, piekarnik. Wszystko to, co powinno się znaleźć przy całorocznym użytkowaniu właśnie tego budynku. Jeżeli chodzi o ogrzewanie, to jest on wyposażony w folię na podczerwień, które naprawdę świetnie się sprawdzają, a przy okazji nie ciągną zbyt dużo energii, co jest bardzo ważne przy obecnych cenach za energię elektryczną. Natomiast to, co wyróżnia ten projekt na tle wielu innych, to jego wielkie frontowe przeszklenia i ta przestrzeń nad głową i wysokość do sufitu ponad 6 metrów wysokości. Dzięki czemu, pomimo tego, że dom ma 50 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy i łącznie dół plus góra z antresolą tych metrów jest tutaj 65, to nie czuć się tutaj klaustrofobicznie. I dom ten jest świetnym odpowiednikiem dużego, trzypokojowego mieszkania, a nie kosztuje więcej aniżeli kawalerka w dużym mieście, co czyni go bardzo ciekawą alternatywą właśnie pod kątem zakupu mieszkania, czy jednak budowy domu. Schody w tym budynku były robione na zamówienie u stolarza. Zwróćcie uwagę, że dzięki rozmiarom tego budynku schody mogą być tutaj wygodne, szerokie, są to schody drewniane, zabiegowe i zapraszam Was teraz po nich na górę.
I jesteśmy, słuchajcie, na antresoli. Antresola w tym budynku ma ponad 27 m2 powierzchni. Inwestorzy dokonali tutaj jednej modyfikacji, a mianowicie zrezygnowali z tej dodatkowej ubikacji, która planowo znajduje się w tym miejscu, w tym budynku. Dzięki czemu mają miejsce na dodatkowe szafy i miejsce na dodatkowe przechowywanie swoich rzeczy. Ten dom jest ich domem dodatkowym, weekendowym, dlatego też zdecydowali się między innymi na taką zmianę. Zwracam uwagę tutaj na antresoli, że jest ona na tyle duża, że można tutaj wydzielić dwa pomieszczenia. Mianowicie można ją tutaj przedzielić, tą antresolę, zrobić na przykład ciekawą ażurową szklaną ścianę i z jednej strony będzie to świetna sypialnia, w tym przypadku córki naszych inwestorów, a z drugiej strony w tym miejscu można wykonać biurko i miejsce do pracy. Dzięki właśnie rozmiarom na antresoli i wysokiej ścianie kolankowej całość tej powierzchni jest do wykorzystania, więc ten dom jest tak zaprojektowany, aby nie tyle co każdy metr kwadratowy był tu wykorzystany. Tu się liczy każdy centymetr kwadratowy i w tym domu nie marnuje się żadna przestrzeń, co jest, słuchajcie, bardzo ważne w nowoczesnym budownictwie przy obecnych cenach. Zwróćcie uwagę, że nawet gdy budujemy większy dom, nie zawsze korzystamy z całości powierzchni tego budynku, a za każdy metr kwadratowy trzeba zapłacić. W tym budynku żadna przestrzeń się nie marnuje. A to, co mi się w nim najbardziej podoba, to te wielkie frontowe przeszklenia i widok z antresoli. Przyznam Wam się szczerze, że model Mezzanine Smart 50 to mój ulubieniec. Ten dom jest funkcjonalny, nowoczesny, a do tego kosztuje tyle co kawalerka. Nie wierzycie? No to jak już jesteśmy przy cenie i chcielibyście ją poznać co do złotówki, to wejdźcie na naszą stronę internetową www.howsmart.pl. Tutaj wyświetla Wam się link. Wybierzcie model Mezzanine Smart 50 i zaznaczcie pakiety. Płyta fundamentowa, pakiet numer 3, czyli elektryka i hydraulika, pakiet numer 4, czyli obróbki blacharskie, ocieplenie ścian i dachu, klimatyzację i ogrzewanie podłogowe. Pakiet numer 5, wykończenie pod klucz. Link do konfiguratora znajdziecie również w opisie tego filmu na dole. Jeśli lubicie nasze filmy, zasubskrybujcie nasz kanał, a super miłośnicy kompaktowych domów zostawią łapkę w górę i miły komentarz. Liczę na Was. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.